Policjanci w Lęborku, jak również w całym województwie pomorskim prowadzą działania pod kryptonimem L K. Działania te są skierowane na kontrolę pojazdów prowadzących naukę jazdy. Sprawdzamy, policjanci sprawdzają w tych pojazdach stan techniczny, wyposażenie, jak również dokumentację, przeszkolenie, czy posiadają osoby, które uczą nauki jazdy. Jak w tej chwili już pokazują, pokazują realia, w Lęborku do godziny trzynastej zatrzymane są już cztery dowody rejestracyjne takim pojazdom, które powinny być sprawne, które powinny dawać przykład właśnie osobom, które uczą się jeździć. Prowadzący kursy instruktorzy podczas kontroli otrzymali również już kilka mandatów. W związku z tym no, akcja trwa do godzin wieczornych, a już w tej chwili pokazuje, że ujawniono wiele nieprawidłowości. My jako policjanci jesteśmy no, trochę zaskoczeni, gdyż prowadzący kursy instruktorzy, którzy posiadają dość wysokie kwalifikacje, przeszkolenie w tym zakresie, powinni wiedzieć, że pojazdy, jak również wyposażenie tych pojazdów powinno być zgodne z przepisami. Niestety rzeczywistość pokazuje, że jest inaczej. Ta ilość mandatów i zatrzymanych dowodów pokazuje, że nie powinno tak być i nie powinny takie sytuacje się zdarzać. Jednakże zdarzają się. I właśnie po to te, po to te działania, po to, aby wyeliminować z ruchu takie pojazdy, jak również tych nauczycieli jazdy, którzy nie stosują się do przepisów, których oni powinni jak najbardziej przestrzegać.